<clears throat> Siema widzowie. Dzisiaj oprowadzam was po bazie naszej, mojej i kolegi. No tu już w ogóle możemy to zebrać i przenieść. To jest nam niepotrzebne. Ale tu mamy farmę siana. Tu jest taki most z trzcinem. W ogóle mamy dużo farm. W ogóle wszystkiego. Tu mamy pierwszą farmę bambusów, drugą farmę bambusów, trzecią mini farmę bambusów. Tu jest w ogóle zgrifowane i tak w ogóle, bo ten gracze tepli się, no gracze to po prostu przyszli i zniszczyli tą wyspę w połowie. No i ogólnie tak, tu mamy żółwie, to jest druga farma. I tu miały być nasiona dyni, ale albo arbuzów, albo melonów, ale nie ma na razie. Tu są żółwie, taki mini zoo żółwi. A ten jeden żółw jest nazwany, znajdę, Zbysiu, bo pierwszego dnia tej aktualizacji anarchii znaleźliśmy tego żółwia. Łódką go sprowadziliśmy, nazwaliśmy go, znaleźliśmy tą wyspę, założyliśmy tu klan i tego żółwia tu właśnie, to jest pierwszy żółw i teraz inne żółwie. No i znowu wpadłem. Tu trochę trudno jest wydostać się. No generalnie to jest święty bambus. On dwa staki ma do góry. Tam już w chmurach już nawet nie widać. Ogólnie to tak wygląda wyspa. I mamy jeszcze skrzynkę schowaną. W poprzednim odcinku było pokazywane. Jeszcze raz wam pokażę. To będzie pierwszy dzień sprawdzania. Tu mamy skrzynkę z takimi itemami. Tak wygląda miejsce. A kordy macie tutaj. Możecie sprawdzić sobie kordy. Jak gracie na craftmc.pl, możecie wejść w anarchię, poszukać tych kordów. Tu macie X, Y, Z. No i te wszystkie kordy macie. Ale to w innym odcinkach będę o tej skrzyni mówić. O, zapisałem, że to ekran, nawet nie wiem jak. Ale dobra, chodźmy do klanu. Klan, dom, żółw. Nie. Dom, żółw.
A ja mam tu klan? Nie, ja nie mogę. Faktycznie. Bym nie mógł mieć tam. Ja nie mogę. Siekiery brak. No dobra, zobaczmy tą na siekierę, jak szybko kopię. W ogóle ja powiem też, miałem siekierę Grincha diamentową i no w sumie tylko jest chyba diamentowa. Ale ja myślałem, że ona tanio jest i sprzedałem ją po 20 tysięcy. Teraz właśnie dopiero widzę, że chodzą po 50K. I wszystkie, kupię wszystkie spawnery, DC 10K. A i sprzedaję jeszcze nasz ach. O, bankiera. Bankier 400 tysięcy. Kupiłem go za 700 tysięcy. Nie opłacał się, myślałem, że będzie lepszy. No więc go sprzedaję dwa razy taniej, bo nikt nie chce kupić. Jak oglądacie ten film, to możecie kupić bankiera. O nie, ach, tak. A, zapomniałem, że to generalnie będziemy kończyć już odcinek. Do następnego odcinka, pa.